Proszę bardzo. Tak.
Chóru nie będzie. Chóru nie będzie. Chóru nie będzie. Chóru nie będzie.
Halo, proszę, proszę sobie, proszę to wyłączyć. Proszę to wyłączyć już, proszę bardzo, cichutko. Proszę, zapraszam tutaj koledzy. Pania, a panią też zapraszam. Dobrze, czyli... A, już widzę, widzę, wszyscy... Dobrze, widzę, że wszyscy w strojach. Widzę, że wszyscy w strojach bardzo dobrze. Kochani, jeszcze raz krótko, o czym jest film. Film jest historyczny. Akcja y, toczy się w czasach księcia Ziemowita. Pan jest księciem Ziemowitem, pan jest y, księżną Ziemowitową, e, a panowie są wojami, wojami, tak?
Wo jeden.
I teraz tak, jest zamieszanie, płonie y, zboże na polach.
No.
Dlaczego? Dlatego, że zbliżają się Tatarzy.
Aha.
Tatarzy. Czy to jest jasne?
Tak, taka, takie
Tak, tak, no tak, tak, tak.
Dobrze.
rozgorączkowanie, nerwowość, nerwowość taka.
Proszę? Nerwowość, nerwowość, tak. No i uwaga, król siedzi na tronie, książę, proszę, siedzi na, pan na tronie i mówi tak.
A, tutaj, tak, tak, dobra.
Lud...
Lud dziwnie wzburzony, co jest powodem tego?
Tego, tak jest. I na to wbiega księżna i mówi pani co?
Biegam ja. Och, łunę widać za miastem, Ziemowicie.
Ziemowicie, tak jest.
I
Zwracam się do
Tak jest.
na to, i na to ja
księcia.
Ziemowicie.
bywajcie tu wojowie.
Tak.
No i tak, i, y, my bywamy i ojczyzna w niebezpieczeństwie, zboże gorzeje na polach.
Tak, bardzo dobrze.
To, to przeciwko nam armię toczy Tatar.
I pan? Tak jest. I...
Tak, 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 tak.
Tak jest, tak jest. I to... I to, prawda, wyjaśnia całą sytuację. Już wiemy, dlaczego tak się wszystko to dzieje. Czy jest wszystko jasne? Tak, tak.
Tak, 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 tak.
Tak. Dobrze. Kochani, czyli co, teraz proszę panów na zakulisy, robimy próbkę, tak przelecimy.
Taką sytuacyjną, czyli przemieszcza, przemieszczamy się sytuacyjną.
Proszę? Tak, z ruchem. Yy, z ruchem, z ruchem. Czyli uwaga. Proszę bardzo, wszyscy gotowi? Uwaga. Kamera? Jest? Akcja!
Lud dziwnie wzburzony, co jest powodem tego?
Och, łunę widać za miastem, Ziemowicie.
Bywajcie tu wojowie.
Tak.
Ojczyzna w niebezpieczeństwie! Zboże gorzeje na polach!
To przeciwko nam armię toczy Tatar.
Dobrze.
Dobrze.
Czyli co, no, kochani, to... Dobrze, czyli co? Jasne, wszystko prościzna, tak?
Tak.
Tak, tak.
Tak. No to proszę bardzo, zapraszam za kulisy.
Dobra.
A, y, czy pani y, nie umie inaczej wbiegać?
Tak się kiedyś wbiegało.
Dobrze. Y, czyli zapraszam za kulisy. I już, uwaga, jedziemy teraz. Jedziemy, kamera już jest na tego. To już rejestrujemy. Dobra, uwaga, kamera poszła. Akcja!
Lud dziwnie wzburzony, co jest powodem tego? Czy aby nie armię Tatar toczy?
Och, łunę widać za miastem, Ziemowicie.
Bywajcie tu wojowie.
Ojczyzna w niebezpieczeństwie!
Stop, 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 stop,
Zboże gorzeje na polach!
To przeciwko nam armię toczy Tatar.
stop. Tak, tak, wiem, ale... Ale przecież...
Coś źle?
Gdzie pan ma tutaj kwestię, czy to Tatar toczy armię? Gdzie pan ma tutaj tą kwestię, co?
No, no, no nigdzie, ale pomyślałem sobie, że taka postać jak książę to powinna więcej mówić.
Przecież ma pan, ma pan jeszcze potem kwestię, bywajcie tu wojowie.
A to są raptem trzy słowa, no.
No ale tak jest w scenariuszu, no przecież tak jest. Niech pan po prostu to powie i koniec. Dobrze? Uwaga, jeszcze raz za kulisy zapraszam wszystkich.
Bo to ja mówię, to przeciwko nam armię toczy Tatar, ja.
Dobrze, pan dobrze. Uwaga.
W ogóle mi się to nie podoba.
Tak jest w scenariuszu, niech pan się tego trzyma, dobrze? Przecież była próba. Uwaga, jeszcze raz, wszyscy gotowi? Wszystko jasne?
Jak pan chce.
Ja tak dobrze mogę.
Dobra, uwaga, kamera. Poszła?
Tak?
Akcja!
Lud dziwnie wzburzony, co jest powodem tego?
Och, łunę widać za miastem, Anselmie.
Bywajcie tu wojowie.
Ojczyzna w niebezpieczeństwie!
Stop! Stop!
Zboże gorzeje na
Stop!
To przeciwko nam armię toczy Tatar!
polach!
Tak! Dlaczego, dlaczego pani zmieniła imię?
Ja? Y, nie no, Ziemowit jest obciachowy. Anselm jest ładniejszy, ja tak nazwę swojego syna.
Proszę bardzo, niech pani tak córkę nazwie. Ale, ale to jest historyczna postać, on się nazywa książę Ziemowit.
Tak, Ziemowit.
Ziemowit, nie może pani sobie o tak zmieniać imienia.
Nawet jak jest obciachowe?
Tak, nawet wtedy. Proszę bardzo, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Tak.
A to przeciwko nam armię toczy Tatar?
Tak.
Chodź!
Panie reżyser, ale to może chociaż Anselm miał na drugie.
Proszę bardzo. Nie, na drugie też miał Ziemowit. Ziemowit, Ziemowit. Dobra, uwaga. Spokojnie. Uwaga, kamera. Tak. Uwaga. Akcja!
Lud dziwnie wzburzony, co jest powodem tego?
Och, łunę widać za miastem, Ziemowicie.
Bywajcie tu wojowie.
Ojczyzna w niebezpieczeństwie! Zboże gorzeje na polach!
To przeciwko nam armię toczy Tatar!
Stop! Czy mogę wiedzieć, co to było?
Mo mąka! Mąka! Chciałem wzmocnić siłę wyrazu słowa. M mąka, zboże! Symbol!
Dobrze.
Symbol!
Tak.
Tak.
Niech pan tego nie robi.
Ale dlaczego?
Bo pana pierwszy raz tym krzesłem.
Ale to przeciwko nam armię toczy Tatar dobrze.
Tak! To dobrze! To dobrze, to dobrze jest.
To jeszcze raz.
Dobrze, uwaga, jeszcze raz. Kochani, przepraszam. Skoncentrujmy się. Mam już ostatnią rolkę taśmy, no musimy to nagrać w końcu. Niech każdy powie to, co ma powiedzieć na próbie, co to jest w scenariuszu. Niech pan nie zmienia imienia, niech pan mówi swoje kwestie, niech pan nie sobie nie...
Ale ja dobrze, ale ja dobrze.
Dobrze!
Bez mąki.
Bez mąki.
Proszę bardzo. Uwaga. Akcja!
Lud dziwnie wzburzony, co jest powodem tego?
Och, łunę widać za miastem, Ziemowicie.
Bywajcie tu wojowie!
Ojczyzna w niebezpieczeństwie! Zboże gorzeje na polach!
To przeciwko nam armię toczy Golonka.